Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w takim krótkim i szybkim przeglądzie moda. Moda od bardzo utalentowanej twórczyni modów, jednej z moich ulubionych, JaneSimsten. I jest to mod na umiejętność baletu, rozwijanie umiejętności baletu, taniec baletowy, ale mamy w tym modzie też karierę, która jest dostępna zarówno od nastolatków wzwyż. Jest tak zrobiona, że nastolatki mogą ją traktować jako zajęcia pozaszkolne. Witamy się tutaj w kasie, ponieważ oprócz umiejętności balet, która jest dostępna już w grze podstawowej, co jest bardzo ważne, trzeba to podkreślić, nie trzeba mieć żadnego dodatku, żeby ten mod działał. Oprócz kariery, o której już wspominałam, tańców baletowych, mamy tutaj też stroje specjalnie przygotowane przez twórczynię. Bardzo proszę, tutaj mamy taki strój do ćwiczenia baletu. Ślicznie wygląda, może być ten sam w wersji bez rękawów. Te stroje są też dla dzieci. Mamy tutaj też w wielu wersjach kolorystycznych takie rajstopy, proszę bardzo, oraz baletki, których też mamy całą masę wersji kolorystycznych. Także wyglądają naprawdę świetnie. I przechodzimy sobie już do rozgrywki, żebym mogła Wam pokazać tego moda. Dobrze, ja jestem już tutaj w takim studio baletowym, które pobrałam z galerii, dodałam pewne elementy. Tutaj akurat moja simeczka ma na sobie strój, ten jest chyba od Blue Raven, tak mi się wydaje. I proszę bardzo, ona już próbowała, bo ja tutaj próbowałam i jak widać zdobyliśmy umiejętności baletowe. Elizabeth, bo jeżeli ktoś poznaje, jest to Elizabeth ze średniowiecznej opowieści, siostra Edmunda. Zdobyła umiejętność baletu i teraz może ćwiczyć właśnie na tej, nie wiem jak się dokładnie fachowo nazywa ta rurka baletowa, nigdy baletu nie tańczyłam. Może też wykonywać jakieś kombinacje. Zaraz sobie tutaj zobaczymy. Z tym modem dochodzą nam właśnie dwa takie funkcjonalne obiekty w trybie budowania. Jeden to jest ten drążek baletowy. Chodź kochana, praktykuj. No zobaczcie, jak przepięknie są zrobione te animacje.
Ja jestem zachwycona. A drugi obiekt, ja położyłam tutaj dwie wersje, bo one są różnych wersji kolorystycznych. Jest taka z krzyżykiem albo taka, która jest tylko jaśniejszy fragment na podłodze. I tutaj też możemy na razie sobie ćwiczyć. Zaraz zobaczymy, jak to się prezentuje. Tutaj to wygląda wspaniale. No mam nadzieję, że jej ten balet, tak jak widzicie, jej rośnie. Dobra, zostaw na razie to i chodź, kochana, tutaj. Zaraz zobaczymy. Oho. Proszę bardzo. No i na razie sobie ćwiczymy, rozwijając umiejętności baletowe. Moim zdaniem przepięknie są wykonane te animacje, jak to cudownie wygląda w tym lustrze. Zaraz chciałabym, żebyśmy sobie też sprawdzili, jeśli chodzi o karierę. Proszę bardzo, tutaj mamy karierę. Znajdź pracę. Zaraz zobaczymy, czy to tutaj będzie. Dobrze, przerwij na razie, kochana. I zobaczymy, czy faktycznie jest ta kariera. Chyba że ona jest w pracach dorywczych. Zaraz się o tym przekonamy. Proszę bardzo. Tancerz baletu. Mamy. I faktycznie godziny są od 16 do 20 i można być potem, są dwie ścieżki kariery. Nauczyciel baletu i tutaj właśnie taki profesjonalny tancerz. No dobrze, więc moglibyśmy sobie podjąć tę karierę. Dobra. A skoro nam się to udało i o, mamy tutaj praktykować balet, chciałabym zwiększyć jej trochę ten poziom umiejętności baletowych. Zaraz zobaczymy balet. Zacznijmy może od podniesienia na poziom trzeci. Zaraz zobaczymy, czy nam się tu pojawiło. Nie, tu na razie jest to samo, a czy tutaj nam się, tutaj też nic nowego. To podniesiemy sobie może na piąty. Dobra. I zobaczymy. O, dalej możemy ćwiczyć. Albo mamy występ. No dobrze, spróbujmy. I posłuchajcie, jest też muzyka. Muszę się odsunąć, bo to...
No niesamowite. Zobaczcie, jak to jest przepięknie wykonane. Będzie potrzeba dużej przestrzeni, jak widzę, do praktykowania tego baletu. A ciekawe, czy tutaj też się nie. Tutaj zawsze mamy praktykuj balet. No, zobaczcie. Przepięknie wykonane. No to w takim razie myślę, że podniesiemy sobie jeszcze umiejętności za moment. I powiedzmy, chodź tu, kochana. I powiedzmy, że zwiększymy sobie oczywiście maksymalnie. Zaraz sobie zobaczymy, z czym nam tu się wiąże. Tutaj nam się pewnie nic nie zmieniło. Tak, natomiast tutaj mamy jeszcze 3 tańce. Dobrze, zobaczmy festiwal kwiatów. Dobra, pozwólmy jej trochę potańczyć. Jak widać, sala baletowa przydałaby się naprawdę duża. No, oczywiście sprawdzimy sobie jeszcze pozostałe. O, przyszła pani tu czytać. Może pani iść sobie. O, zobaczcie, no przepięknie.
Shupaza! Boys!
No, myślę, że naprawdę świetny jest ten mod, tym bardziej, że mogą też ćwiczyć dzieci. A jak wiemy, brakuje nam bardzo tych takich różnych zajęć właśnie dla najmłodszych. Na 10. poziomie możemy też mentorować komuś, jeśli chodzi o balet. No i oczywiście, tak jak mówiłam, jeśli chodzi o karierę, możemy sobie wybrać ścieżkę kariery profesjonalnego tancerza lub nauczyciela baletu. Zaraz spróbujemy sobie, czy możemy tutaj polecenia Sima, czy tu będzie kariera. Mamy kariera. Dobra. O, nie wiedziałam, że można zmieniać liczbę dni urlopu. Proszę, awans kariery. A my byśmy chcieli, a możemy to chyba też uiczyć zrobić. Proszę bardzo, przejdziemy sobie tu. Tak, i możemy sobie wybrać. Mamy 5 poziomów. Proszę bardzo. Student mentor, proszę, wszystkie po kolei. I teraz możemy wybrać. No i weźmy sobie na przykład nauczyciela baletu.
Dobra, i czy tutaj mamy jeszcze? Tak, jeszcze mamy poziomy nauczyciela baletu. Także moim zdaniem jest ten mod naprawdę bardzo, bardzo fajny. No, zarabiamy już bardziej przyzwoicie. Na tym będę... Chodź, kochana, ty sobie tutaj jeszcze poćwicz balet. O, jednak trochę się pozmieniały. Myślałam, że zawsze jest to takie samo, a jednak nie. Dobrze, kochani, na tym będę kończyła ten odcinek. Dajcie znać, czy chcielibyście czasem właśnie takie krótsze odcinki, których będę pokazywać jakiś konkretny mod, albo może dłuższe odcinki, może któryś mod chcielibyście poznać lepiej. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Ja się żegnam z Wami. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej!